Teraz już wiem, że sekretem doskonałej kawy jest wybór jedynie najlepszych ziaren.
Kawę Tchibo tworzą jedynie najlepsze, świeżo palone ziarna. Ciesz się jej wyjątkowym aromatem w każdej filiżance. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Co robić, gdy zostało zbyt mało czasu, by posprzątać wszystko? Wystarczy użyć uniwersalnego płynu Domestos Be Active, by zmyć podłogi, glazurę i terakotę. Dwufazowy Domestos Be Active przyjemnie pachnie, usuwa bakterie i niebezpieczne ślady. Mieszasz i gotowe. Domestos Be Active czyści, chroni i pachnie.
Kostki rosołowe Knorra w nowej odsłonie. Żółte o jednym smaku, a żółto-zielone to smaki fantazyjnie łączone. Mm. Co Knorr to Knorr, z kostką Knorra każda zupa to popisowy koncert smaku i aromatu.
Opony Fulda. Dzieło niemieckich inżynierów. Niezwykła wytrzymałość. Przyczepność. I bezpieczeństwo. Fulda. Niemiecka technologia.
Idziesz gdzieś, mamo?
Na spotkanie, myszko.
Wyglądasz super.
Dzięki.
No, prawie. Masz tu plamę. Nie sprała się.
Sprała się.
Nie, nie sprała się.
Sprała się.
Nie sprała się. Zobacz.
Plama? Niemożliwe. Nowy Ariel z kapsułkami dzięki ponad dwudziestu patentom i składnikom czyszczącym usuwa plamy lepiej niż inne drogie proszki i odplamiacz. Możesz być tego pewna. Ariel. Czystość bez cienia wątpliwości.
Czy wiedzieli Państwo, że koszt pudełka może wynosić do dwudziestu procent ceny pasty? I jak Państwo myślą, kto za to płaci?
No, na przykład ja za to płacę, no pani płaci, pani płaci.
Tak.
Tak, my za to płacimy.
A pan już też chyba wie, kto za to płaci.
No pewnie, ci państwo. Państwo przecież mówili.
osiemdziesiąt procent badanych już wie, że płaci za pudełko. Dlatego w Blend-a-med zamiast pudełka za te same pieniądze jest o dwadzieścia pięć mililitrów więcej pasty. Blend-a-med bez pudła.
Pewność siebie podczas okresu to nie kwestia przypadku. Wyobraź sobie, że ona wybrałaby podpaskę, a nie nowe O B. Tylko nowe O B ma skręcone rowki i wchłania wydzielinę skuteczniej niż tampon z prostymi rowkami. Byś czuła się lepiej zabezpieczona i pewna siebie. Nowe O B. Skręcone rowki. Ochrona nie do pobicia.
Zdecyduj się do czternastego kwietnia na super ofertę. Nawet jeden grosz za minutę rozmowy z wybraną osobą i telefon Motorola V pięćdziesiąt L teraz za jedyne dziewiętnaście złotych.
Moje życie, mój dzień, moja Prima.
Nie wiem, kto tam siedzi. Dziewczyna, nieważne, dobrze śpiewała czy źle śpiewała, jakoś tam zaśpiewała, to ją normalnie z, z ziemią zrównali.
Skasowali. Paweł, co ty robisz?
Odkryłem twój przebiegły plan.
Plan? Jaki plan?
Jakbym cię tutaj zostawił, zaraz by się zjawił jakiś przystojniaczek i tobą zaopiekował. Nic z tego.
Dzień dobry. Chciałbym się widzieć z redaktorem naczelnym.
Jak go przyciśniecie, to będziecie wiedzieć więcej ode mnie.
My nie możemy go, jak to pan powiedział, docisnąć.
A dlaczego?
Bo dyrektor Kuras nie żyje.
Samo życie. Poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek o dwudziestej czterdzieści pięć.
Ty mnie tu nie cykaj, tylko gadaj jak ja. To pewnie, że śpi. A choć sama, bo po nim łóżko całkiem wystygło. Jego upilnować był
Uwaga! Dni łupieżu są już policzone. Jeden, dwa, trzy, cztery mycia głowy w ciągu dwóch tygodni i łupież znika na wiele miesięcy, bo Nizoral zawiera lek niszczący drobnoustroje będące przyczyną łupieżu. Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
Ratunku! Mój spadochron nie chce się otworzyć! Mój też nie! Wielkie nieba! I co my teraz zrobimy? Spokojnie, bez nerwów. Mam tutaj Red Bulla. Red Bull dodaje skrzydeł, no i jeszcze ożywia ciało i umysł.
Za późno.
I feel good. I knew that I would not. So good, so good, I got you.
Cztery nowe zupy w mieście. Gorący kubek nieźle grzeje.
Skóra traci prawie pół litra wody każdego dnia. Krem nawilżający Thermal S Vichy zawiera wodę termalną i czynniki wiążące wodę. Nawilża skórę i zatrzymuje wodę ponad dwadzieścia cztery godziny. Nowość Thermal S Mat o efekcie matującym. Vichy. Źródło zdrowej skóry.
Że soki owocowe są dobre, to wiem. A czy mogą zwiększać objętość włosów?
No nie. Owoce są do jedzenia.
To jest bardzo dobra odpowiedź. Chciałem ci zaproponować nowy szampon, który zwiększa objętość włosów. Ma piękny owocowy zapach. Co ja teraz zrobię?
No umyjesz mi włosy.
No to zapraszam ciebie. A jakie owoce czujesz?
Mm, grejpfrut, mango chyba, może pomarańcz. Jak w ogóle w sadzie jakimś owocowym. Wow, niesamowite. W życiu nie miałam tyle włosów na głowie.
Nowy szampon Fruity Power. Więcej na głowie, większe wrażenie. Naturalnie.
Ej, ej! Szczuplejsi mają lżej.
Ale ja coś bym zjadła.
Kobieto, a kto ci broni? Masz tanio, jedz zdrowo.
Mm.
Chodź, zaczyna się film.
Danio z nieba spada, kiedy głód dopada.
Sumienie czystsze.
Jestem Daniołem. Jestem Daniołem.
Nie wiem, co zrobić z tymi włosami.
Zacznij o nie dbać.
Są takie zniszczone.
Używaj odpowiedniego szamponu.
Co?
Używaj odpowiedniego szamponu.
Szampon Nivea Haircare z Calcium Vitamin Complex do włosów suchych i zniszczonych skutecznie zregeneruje Twoje włosy.
Wow!
Teraz zupełna nowość. Odżywki i maseczki Nivea Haircare. Nareszcie włosy, o jakich marzyłaś.
Bardzo dużo emocji. Bardzo dużo miłości. Bardzo dużo zabawy. Bardzo dużo znaków zapytania. Może będzie jeszcze bardziej interesująco. Bar od poniedziałku do soboty o dwudziestej tylko w Polsacie.
Przed nami kolejne piłkarskie emocje na antenie Polsatu. W najbliższą środę rewanżowy mecz ćwierćfinałowy Ligi Mistrzów. Real Madryt, Bayern Monachium. Hiszpanie to faworyt bukmacherów, a mistrzowie Niemiec marzą o powtórzeniu sukcesu z ostatniego sezonu. Mecz w Madrycie da nam odpowiedzi na wiele pytań. Usiądź wygodnie przed telewizorem i kibicuj. Środa, dziesiątego kwietnia, godzina dwudziesta czterdzieści.
Dekoder Polsatu to ponad pięćset kanałów radiowych i telewizyjnych w cyfrowej jakości. W tym jedenaście muzycznych, czternaście informacyjnych. Najlepsze programy dokumentalne świata. Discovery Channel, Discovery Sci-Trek, Discovery Civilization, Discovery Travel and Adventure, Reality T V, Animal Planet. Ponadto funkcje interaktywne, Internet bez komputera, Teleuniwersytet, kanały tematyczne Polsatu, a także osiem kanałów sportowych, w tym Polsat Sport. Tylko tam zobaczysz na żywo wszystkie sześćdziesiąt cztery mecze Mistrzostw Świata Korea-Japonia dwa tysiące dwa. Jeżeli chcesz osobiście uczestniczyć w tym piłkarskim święcie, weź udział w naszym konkursie. Nie musisz odpowiadać na żadne pytanie. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dziewięć czterdzieści trzy o treści Polsat lub zadzwoń pod numer zero siedemset osiemset osiemdziesiąt osiem pięćset dwadzieścia. Masz szansę wygrać wyjazd na Mistrzostwa Świata i osobiście dopingować polską reprezentację. Jeśli nie pojedziesz do Korei i Japonii, nie będziesz się nudził. Wszystkie mecze mistrzostw obejrzysz na żywo siedząc wygodnie w fotelu, a inne programy dostępne dzięki dekoderowi Polsatu zapewnią ci znakomitą rozrywkę.
Lać tylko po ściance, a piana na dwa palce. Poznaj Bractwo Piwne.
Państwo Alergicz spełnili swoje marzenia, kupili domek na łonie natury. Pracują nie siedząc w biurze. Otoczyli się gronem przyjaciół Teodorem, Wackiem i Dorotką. Jedzą też nowalijki. I żyją pełnią życia, odkąd odkryli Cetalergin, nowoczesny lek antyalergiczny. Cetalergin skutecznie eliminuje objawy alergii, łzawienie, katar sienny, problemy z oddychaniem, podrażnienia skóry. Wystarczy jedna tabletka na dobę. Cetalergin. Szkoda życia na alergię.
Jak to możliwe, że używanie pasty Blend-a-med kosztuje teraz tylko pięć groszy dziennie? Czy w tej samej cenie jest teraz więcej pasty, więcej paczki, większe znaczki?
osiemdziesiąt procent badanych uważa, że odpowiedzią jest więcej pasty. I słusznie, bo w Blend-a-med zamiast pudełka za te same pieniądze jest o dwadzieścia pięć mililitrów więcej pasty. Blend-a-med bez pudła.
Grapefruit, mango chyba, jak w ogóle w sadzie jakimś owocowym.
Bo to nowy shampoo Fruity Power.
Wow, niesamowite. W życiu nie miałam tyle włosów na głowie.
Shampoo! Więcej na głowie, większe wrażenie. Naturalnie.
Delikaty. Nowość Knorra w kostce zioła. Cytryna z koperkiem do rybki. Przepis prosty i szybki. Bazylia z tymiankiem w jednej chwili smak warzyw umili. Mhm.
Czosnek z majerankiem, gdy mięsa chcesz wydobyć głębie. Ach, niebo w gębie. Delikat. Sekretem potrawy są przyprawy. Co Knorr, to Knorr.
Kleją się? Kosmetyki Timotei zawierają naturalne ekstrakty, które nie sklejają, a układają włosy. Pianka, lakier, supermocny żel. I twoja fryzura wytrzyma teraz wszystko. Timotei, odkryj moc natury. Zmarszczki?
Zapomnijmy o nich.
Nie rozmawiajmy o tym. Nie chcę słyszeć o zmarszczkach.
Nowość. Podwójna redukcja zmarszczek dzięki udoskonalonym kremom Q dziesięć plus Nivea Visage. Q dziesięć plus R. Dwa naturalne dla skóry koenzymy redukują zmarszczki skuteczniej niż kiedykolwiek.
O jeden kłopot mniej. Zapomnijmy o zmarszczkach. Przecież nigdy ich nie lubiłaś.
Nowość. Q dziesięć plus Nivea Visage. Podwójna redukcja zmarszczek.
Pa, pam, pam.
Nie, no tak to nie pogadasz. No, to jest start. Wykładasz czterdzieści dziewięć złotych. Na gadane i es em esy masz trzydzieści złotych. Bonus aktywujesz za złotówkę. Dzwonią do ciebie, a ty za każdą minutę zarabiasz dziesięć groszy. Mówię ci, odbierz tę promocję.
Cetalergin skutecznie eliminuje objawy alergii. Cetalergin. Szkoda życia na alergię.
Timothy Dalton po raz drugi jako James Bond. Konflikt z potentatem narkotykowym Sanchezem przeradza się w prywatną wojnę. Wbrew zwierzchnikom.
Zawieszam ci licencję na zabijanie. Masz gnata?
zero zero siedem z piękną kobietą u boku, odpowiednim kalibrem i gaz do dechy. Licencja na zabijanie trzynastego kwietnia o dwudziestej drugiej. Są takie czasy, że nawet wybitni fachowcy tracą pracę.
Nie ma żadnej roboty dla speca od demolki? Jesteś dinozaurem.
Ratunek nadchodzi w ostatniej chwili.
Mam dla ciebie robotę.
Trudniejszą niż udział w najcięższej bitwie. Bo wychowanie młodzieży to nie przelewki. Szczeniackie wojsko. We wtorek o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Za wspólne chwile dziękuję producent kawy Prima.
Nie wiem, kto tam siedzi. Dziewczyna, nieważne. Dobrze śpiewała, czy źle śpiewała, jakoś tam zaśpiewała, to ją normalnie z, z ziemią zrównali.
Są rzeczy, o których nie śniło się filozofom. Są archiwa z dokumentami, o których lepiej nie wiedzieć. Są miejsca, które trzeba omijać z daleka.
Tam, skąd pochodzę, mówią na to bujda na resorach.
Z Archiwum X w piątek o dwudziestej drugiej dziesięć.
Pilsner Urquell.
Obstawiamy. Facet z Antwerpii. Zamówi diamant.
A, tyskie.
Lać tylko po ściance. A piana na dwa palce. Orzesz ty. To Fred, mój szwagier. Tyskie. Złoty medal w Brukseli.
To wychodzimy? Torba, klucze, a ja...
Danon odkrył źródło naturalnej wody. Danon Vitalinea o wyjątkowo niskiej zawartości sodu i odpowiednich proporcjach minerałów skutecznie oczyszcza organizm.
Danon Vitalinea zna twoje potrzeby. Mm, Danon.
Szwagier, trzeba jej było na studia nie posyłać.
Miała się uczyć, a nie chłopa szukać.
Przyjechali!
Je, rezawy jakiś i coś i chrubawy.
E.
Proszę.
E? Nie jest taki zły. Mhm. A i zachować się potrafi.
Dobra ta Tatra.
Lecz to góralskie piwo.
Skrzydełka w Always uskrzydlają. Dawniej bez dobrej ochrony wolałam nie wkładać ulubionej bielizny, by jej nie stracić. Always ze skrzydełkami uratowały moją bieliznę i dobre samopoczucie.
Always Ultra ma dwa razy większe skrzydełka niż zwykłe cienkie podpaski. Dlatego Always Ultra zapewnia Ci dwa razy lepszą ochronę.
Teraz dzięki takiej ochronie wkładam moją ulubioną bieliznę zawsze wtedy, kiedy mam na to ochotę.
Always. Dwa razy większe skrzydełka, dwa razy lepsza ochrona.
Chcesz najkorzystniej rozliczyć podatek? Wypełnij pity z Gazetą Prawną. Już jutro w Gazecie Prawnej duża ulga mieszkaniowo-budowlana. Nie czekaj do ostatniej chwili. Gazeta Prawna. Jutro w kiosku.
Pilsner Urquell.
Odkryłem twój przebiegły plan.
Plan? Jaki plan?
Jakbym cię tutaj zostawił, zaraz by się zjawił jakiś przystojniaczek i tobą zaopiekował. Nic z tego.
Dzień dobry. Chciałbym się widzieć z redaktorem naczelnym.
Tak go przyciśniecie, to będziecie wiedzieć więcej ode mnie.
My nie możemy go, jak to pan powiedział, docisnąć.
A dlaczego?
Bo dyrektor Kuras nie żyje.
Samo życie. W poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek o dwudziestej czterdzieści pięć.
Dekoder Polsatu to ponad pięćset kanałów radiowych i telewizyjnych w cyfrowej jakości. W tym jedenaście muzycznych, czternaście informacyjnych. Najlepsze programy dokumentalne świata. Discovery Channel, Discovery Sci-Trek, Discovery Civilization, Discovery Travel and Adventure, Reality T V, Animal Planet. Ponadto funkcje interaktywne, Internet bez komputera, Teleuniwersytet, kanały tematyczne Polsatu, a także osiem kanałów sportowych, w tym Polsat Sport. Tylko tam zobaczysz na żywo wszystkie sześćdziesiąt cztery mecze Mistrzostw Świata Korea-Japonia dwa tysiące dwa. Jeżeli chcesz osobiście uczestniczyć w tym piłkarskim święcie, weź udział w naszym konkursie. Nie musisz odpowiadać na żadne pytanie. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dziewięć czterdzieści trzy o treści Polsat lub zadzwoń pod numer zero siedemset osiemset osiemdziesiąt osiem pięćset dwadzieścia. Masz szansę wygrać wyjazd na Mistrzostwa Świata i osobiście dopingować polską reprezentację. Jeśli nie pojedziesz do Korei i Japonii, nie będziesz się nudził. Wszystkie mecze mistrzostw obejrzysz na żywo siedząc wygodnie w fotelu, a inne programy dostępne dzięki dekoderowi Polsatu zapewnią Ci znakomitą rozrywkę.
Pilsner Urquell.
Obstawiamy. Facet z Antwerpii zamówi diamant.
A, Tyskie.
Lać tylko po ściance, a piana na dwa palce. Orzesz ty. To Fred, mój szwagier. Tyskie, złoty medal w Brukseli.
Cztery nowe zupy w mieście. Gorący kubek nieźle grzeje.
Toż to Warka!
Warka. Piwo o ponad pięciusetletniej tradycji. Warka jasne pełne. Tak smakuje piwo.
Znowu kanapki. O rany. Ale nuda.
Ale dzieciaki muszą zjeść rano coś zdrowego.
Nie ma sprawy. Daj im danio. Zdrowe. I wreszcie coś dla ludzi.
No, wreszcie coś dla ludzi. Jak dla ludzi to nie jedz. To moje.
Danio z nieba spada, kiedy głód dopada.
Danio. Cip, cip, taś, taś.
Pilsner Urquell.
Przed nami kolejne piłkarskie emocje na antenie Polsatu. W najbliższą środę rewanżowy mecz ćwierćfinałowy Ligi Mistrzów Real Madryt, Bayern Monachium. Hiszpanie to faworyt bukmacherów, a mistrzowie Niemiec marzą o powtórzeniu sukcesu z ostatniego sezonu. Mecz w Madrycie da nam odpowiedzi na wiele pytań. Usiądź wygodnie przed telewizorem i kibicuj. Środa, dziesiątego kwietnia, godzina dwudziesta czterdzieści.
Pilsner Urquell.
Marek z Lechem w rowie!